1 lutego 2021 roku birmańska armia przeprowadziła pucz wojskowy i siłą przejęła władzę w stolicy kraju Naypyitaw. Informacja szybko obiegła świat, głównie dzięki birmańskiej instruktorce fitness, która przypadkiem zarejestrowała zdarzenie podczas nagrania. Jak jednym wydarzeniem można przekreślić dekadę rozwoju i zaprzepaścić najlepszy czas w najnowszej historii Birmy? Przyjrzyjmy się temu wydarzeniu. Zapraszam na raport lat dwudziestych. Demokracja kwitnąca dyscypliną. Birma zwana jest również Mjanmą, jednak jak w 2016 roku powiedziała Aung San Suu Kyi, laureatka pokojowej Nagrody Nobla z 1991 roku, najważniejsza postać w najnowszej historii Birmy, nie ma znaczenia, która nazwa jest używana. Jako że w języku polskim częściej występowała nazwa Birma, na potrzeby tego materiału nią się będę posługiwać. Wracając do sylwetki Aung San Suu Kyi, jest to córka ojca narodu współczesnej Birmy, jak określa się Aung San, który odegrał kluczową rolę w wyjściu kraju spod jarzma Imperium Brytyjskiego. Córka Aung San weszła do birmańskiej polityki dość niespodziewanie, porwana przez rewolucję lat 80. Przez lata walczyła z generałami, przez co wiele poświęciła, m.in. 15 lat własnej wolności. Jest to postać budząca skrajne emocje, od zachwytu i podziwu, czego efektem była pokojowa Nagroda Nobla, po pogardę, wynikającą z tłumaczenia na forum międzynarodowym czystek etnicznych lub dosadnie mówiąc ludobójstwa w Rohingii. Jednak można spekulować, że zrobiła to w ramach kompromisu zawartego z armią, która bezpośrednio odpowiadała za tę masakrę. Jakkolwiek by Aung San Suu Kyi nie oceniać, bezsprzecznie jest to centralna postać całego wydarzenia. Lata walki birmańskiej polityk w 2008 roku przerwali sami generałowie, którzy zdecydowali się zmienić reguły gry i rozpocząć eksperyment demokracji kwitnącej dyscypliną. Junta zakończyła się zmianą konstytucji, gdzie armia zapewniła sobie władzę nad trzema ministerstwami siłowymi, pełną niezależność, a w parlamencie gwarantowaną mniejszość z prawem zawetowania konstytucji. Generałowie tym samym zapewnili sobie miękkie lądowanie, jednak ten demokratyczny kompromis był mimo wszystko początkiem dobrego czasu dla Birmy. Kraj zyskał zaufanie międzynarodowe, otworzył się na inwestycje, a dojście do władzy Aung San Suu Kyi w 2015 roku ugruntowało ten obraz. Po zwycięstwie w 2015 roku laureatka Nobla, zdając sobie sprawę z władzy, którą Tatmadaw, czyli birmańska armia, wciąż posiada, zapewniała generałów, że nic się nie zmieni i mogą spać spokojnie. Jednak prawdopodobnie po 5 latach takiej komunikacji zabrakło i między innymi tutaj należy doszukiwać się przyczyn puczu. W wyborach 2020 roku ambicje i władza generałów zostały podważone.
Upokorzeni generałowie. W listopadzie 2020 roku, pomimo pandemii, w Birmie odbyły się wybory parlamentarne. Przytłaczające zwycięstwo w nich odniosła Narodowa Liga na Rzecz Demokracji, której przewodzi Aung San Suu Kyi, uzyskując 83% miejsc w parlamencie. Birmańska armia na scenie politycznej reprezentowana jest przez Unię Solidarności i Rozwoju. Ta w ostatnich wyborach została upokorzona, dostając raptem 7% głosów. Wydawało się, że niepisana umowa, jaką między sobą mieli Aung San Suu Kyi oraz generał Min Aung Hlaing, który stoi na czele birmańskiego wojska, zostanie podtrzymana i wojskowi pogodzą się z porażką, zachowując mimo wszystko silną pozycję w kraju. Jednak pierwsze głosy niezadowolenia zaczęły dochodzić z armii już w grudniu. Armia sugerowała, że wybory były niedemokratyczne, chociaż paradoksalnie były to prawdopodobnie najbardziej demokratyczne wybory w birmańskiej historii. Rząd Aung San Suu Kyi nie reagował na zarzuty armii o spreparowanie wyborów, a wydaje się, że ona sama zbagatelizowała sytuację, odrzucając żądania armii. Wojskowi, czując się zmarginalizowani, zdecydowali się wykorzystać narzędzia, które pozostały w ich rękach, czyli siłę militarną. Być może generałowie inspirację czerpali ze Stanów Zjednoczonych, bowiem również podważali wyniki wyborów, sugerując fałszerstwo wyników, jednak nie przedstawiając ku temu żadnych twardych dowodów. Co ciekawe, na tydzień przed puczem rzecznik birmańskiej armii na konferencji prasowej otrzymał bezpośrednie pytanie o pucz. Nie potwierdził jej, ale również jej nie zaprzeczył. Mimo wszystko było to duże, negatywne zaskoczenie. Sam pucz był bardzo sprawnie przeprowadzony i dobrze zorganizowany. Odbył się w kilka godzin przed zwołaniem nowego parlamentu po listopadowych wyborach. Oddziały wojska zostały rozmieszczone w Rangunie i Naypyitaw. Komunikacja telekomunikacyjna i internet były blokowane, a armia przejęła rządową telewizję, z której popłynął komunikat, że kraj został na rok wprowadzony w stan wyjątkowy z powodu oszustwa wyborczego. Narracja polegała na przedstawieniu armii jako strażnika demokracji, która została rzekomo naruszona. Stracona szansa? Wpływ aktorów zewnętrznych na zamach stanu nie wydaje się prawdopodobny. Chiny, które mają największy wpływ na Birmę, miały dobre stosunki z rządem Aung San Suu Kyi i destabilizacja tego układu nie była w interesie Pekinu. Co nie oznacza, że po dłuższej refleksji cała sytuacja może wyjść Chińczykom na korzyść. Prawdopodobne jest, że Birma wyjdzie z puczu z sankcjami, zniszczonym zaufaniem inwestorów zewnętrznych i problemami ekonomicznymi. Japońskie firmy inwestujące w Birmie już teraz zapowiedziały, że przyjrzą się swoim inwestycjom w tym kraju. Suzuki wstrzymało produkcję, a Kirin, japoński koncern piwowarski, zapowiedział wycofanie się z kraju. Pakiety pomocowe ze światowych organizacji takich jak Bank Światowy, Międzynarodowy Fundusz Walutowy czy Bank Azjatycki zapewne zostaną zmniejszone lub całkiem zastopowane.
Rząd Aung San Suu Kyi prowadził wielostronną politykę i starał się mądrze balansować wpływy chińskie obecnością podmiotów japońskich czy zachodnioeuropejskich. Teraz ten balans zostanie zachwiany, a możliwe opcje mocno się zawężą. Armia birmańska, mimo że nie jest przychylna Chinom, może nie mieć wyjścia, tylko skierować się po pomoc do Pekinu. A dla zawsze oportunistycznych Chińczyków, koniec końców, nie ma znaczenia, kto jest u władzy, ważne jest osiąganie swoich celów w regionie. Mimo dobrych stosunków z obalonym rządem, Chińczycy mają także nawiązane relacje z armią i będą rozmawiać z każdym, kto jest decyzyjny. Personalne ambicje generałów mogą w praktyce sprawić, że Birma stanie się kolejną chińską kolonią. Szybko zareagowała również Rosja. Minister obrony Sergiej Szojgu niedługo po puczu przybył do Birmy z oficjalną wizytą, by omówić z generałem Min Aung Hlaingiem współpracę wojskowo-techniczną. Przecieki informacyjne donoszą, że z kolei Amerykanie mają problem, by nawiązać jakikolwiek kontakt z generałami w Birmie, nawet gdyby tego potrzebowali. Jednym słowem, Chińczycy mają znacznie lepsze rozeznanie na miejscu. Birma, z racji swego położenia i zasobów naturalnych, jest bardzo ważnym graczem w regionie. Ten ponad 50-milionowy kraj ze stolicą w Naypyitaw posiada duże zasoby ropy i gazu. Już teraz istnieją połączenia ropociągami i gazociągami z państwem środka. Chiny podpisały z Birmą umowy na szereg inwestycji. Chińsko-birmański korytarz gospodarczy, budowa kolei do Mandalay, specjalna strefa ekonomiczna Kyaukpyu, czy w końcu rozbudowa największego miasta liczącego ponad 5 milionów mieszkańców, Rangunu. Jednak wiele z tych projektów pozostawało jedynie na papierze. Birmańczycy rozsądnie podchodzili do tych projektów, akceptując, ale maksymalnie hamując ich rozwój, nie chcąc uzależnić się od Pekinu. Najwięcej emocji w ostatnich latach wywołał projekt tamy Myitsone, która spowodowałaby zalanie obszaru wielkości Singapuru, a cała energia eksportowana byłaby do Chin. Mimo gniewu Chińczyków projekt został anulowany w 2011 roku. Jeśli teraz ta inwestycja zostałaby wznowiona, jak i pozostałe wymienione wcześniej nabrałyby tempa, oznaczałoby to postępującą słabość Birmy w relacji z Chinami. Co dalej? Wojsko w Birmie złożyło już śmiesznie błahe oskarżenia przeciwko Aung San Suu Kyi i wybranemu prezydentowi Win Myintowi, który również jest członkiem Narodowej Ligi na Rzecz Demokracji. Prawdopodobnym jest, że nocne naloty na siedzibę partii i biura komisji wyborczych w całym kraju mają na celu przejęcie dokumentów, które mogłyby pomóc wojsku w zbudowaniu bardziej prawdopodobnej sprawy o oszustwo wyborcze. Generał Min Aung Hlaing z racji wprowadzenia stanu wyjątkowego w praktyce na rok ma zapewnioną pełnię władzy egzekutywnej, legislacyjnej i sądowniczej, a w areszcie trzyma swoją największą przeciwniczkę Aung San Suu Kyi. Jednak powstaje pytanie, jaki kolejny krok może podjąć armia.
Przykładem dla generałów może być model tajski, gdzie twórcy zamachu stanu z 2014 roku musieli spacyfikować popularną partię Pheu Thai, która wygrywała każde wybory od 2001 roku. Junta przygotowała nową konstytucję, mianując Senat jako przeciwwagę dla rządu, a także projektując nowy system wyborczy, który jej sprzyjał. Jednym słowem, zmienili warunki gry na takie, które im odpowiadały. W Birmie może być podobnie. Ponadto armia liczy, że odsuwając Aung San Suu Kyi z życia politycznego, problem rozwiąże się sam, a nikt równie wpływowy i kochany przez Birmańczyków nie stanie im na drodze. Niestety, ale wiele wskazuje na to, że z uwagi na wiek i stosunek Tatmadaw wobec Aung San Suu Kyi, jej kariera polityczna została zakończona. Już teraz w kraju odbywają się protesty, największe od czasu tzw. szafranowej rewolucji z 2007 roku. Tłumione są one armatkami wodnymi, oddawane są strzały ostrzegawcze. Niewykluczona jest jednak krwawa pacyfikacja ze strony armii, w której swoją drogą nie widać śladów pęknięć i przejść na stronę protestujących. Niestety do tej pory generałowie nigdy nie potrafili tolerować na dłuższą metę protestów. Każde poprzednie masowe demonstracje w Birmie przeciwko generałom w 1962 roku, 74, 88 i 2007 kończyły się rozlewem krwi. Lata rozwoju Birmy sprawiły, że społeczeństwo jest teraz znacznie lepiej skomunikowane i świadome, a ludzie są rozczarowani obrotem spraw. To powoduje, że zapanowanie nad protestami będzie trudniejsze niż wcześniej. Jednak odwrócenie ostatnich wydarzeń w wyniku oddolnych protestów wydaje się bardzo trudne i niestety mało prawdopodobne. W perspektywie średnio- i długoterminowej najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest zakończenie dobrego okresu Birmy, którego doświadczyła w ostatniej dekadzie. Spadek zaufania, spowolnienie ekonomiczne i co za tym idzie konieczność poszukiwania protektoratu w Pekinie jest logicznym ciągiem zdarzeń. Jedyną nadzieją mogłoby być złamanie wewnątrz armii i jej podział. Prawda jest bowiem taka, że za lutowy zamach stanu najbardziej zapłacą zwykli Birmańczycy. To był raport lat dwudziestych. Po więcej informacji związanych z zamachem stanu w Birmie polecam zapoznanie się z publikacjami doktora Michała Lubiny, który jest krajowym ekspertem od Birmy i na jego wiedzy w dużym stopniu oparty został ten materiał. Specjalne podziękowania tradycyjnie wędrują do patronów, bez których te raporty by nie powstawały. Zachęcam także, by zostawić komentarz i kciuka w górę. A tymczasem życzę dobrego dnia, dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.